Witam serdecznie w kolejnym vlogu, jak zacząć przygodę z mechaniką pojazdową. A wymienialiśmy płyny, była ankieta, wymieniliśmy płyn hamulcowy, chłodniczy, no wypadałoby teraz wymienić płyn w przekładni kierowniczej. Słuchajcie, jest to istotne. Co ile wymieniać się zapytacie? Ja nie znam sztywnej reguły, na to tak jakby nie ma wzoru. Sprawdźcie sobie moda serwisowego, jeżeli jest tam napisane, czy wymienić płyn, co ile wymienić płyn. Natomiast jeżeli jesteście użytkownikami samochodu kilkunastoletniego, zaczyna Wam coś wyć przy skręcaniu, coś, coś jakby pompa nie pracuje, w tym momencie możecie, to nie będzie droga inwestycja, to będzie kosztowało Was czterdzieści pięćdziesiąt złotych wymiana, jest bardzo prosta, ale pomoże Wam jakby wydłużyć żywotność podzespołu. Pamiętajcie, że płyn przekładniowy jest elementem, który się zużywa, w sensie przepracowywuje, traci również swoje właściwości, tak jakby trochę się przepala. Również uświadomcie sobie jedną bardzo ważną rzecz. Często jest tak, że jest kolor kurka, który mówi nam, kurka przy zbiorniczku wyrównawczym do wspomagania, który mówi nam, jaki kolor płynu powinniśmy kupić, czy to jest to czerwony, czy jest to zielony. Również warto, żebyście zajrzeli w instrukcję. Nie może być tak, o, znalazłem płyn, doleję go, bo w tym momencie, jeżeli dolejesz czerwonego do zielonego, to miej świadomość tego, że za kilkaset kilometrów, dosłownie za tydzień, wymieli ci wszystko, wymieli ci pompę, wymieli ci przekładnię i tyle z tego będzie. To jest bardzo, bardzo ważna sprawa, o której musicie pamiętać. Z narzędzi, co nam będzie dzisiaj potrzebne, zaraz zobaczycie, jak można sobie z tym poradzić. Rękawiczki. Na końcu filmu powiem Wam co i jak, bo się często nie pytacie o te czarne. Miska, szeroka miska, nic więcej, lećmy do pracy. Czynność bardzo prosta, tak jak powiedziałem na początku, ściągamy dekielek, tak jak w przypadku waga, tutaj operujemy dzisiaj na Volkswagen Audi Group. Szukamy sobie najniższego punktu przy pompie wspomagania. Jeżeli pompa jest wyżej, to ogólnie szukamy najniższego punktu, w którym wchodzi wąż. Ja zaraz Wam pokażę, jak wygląda tutaj w Audi, czy, czy, czy w ogóle w tym silniku jeden osiem Turbo. Ściągamy najpierw dekiel, sprawdzamy poziom płynu na bagnecie. Sprawdzamy, czy na bagnecie nie występują jakieś opiłki metalu. Zaglądamy sobie do zbiorniczka, świecimy latarką, tak jak widzicie. Jeżeli nie ma nic w płynie, ok, wymieniamy. Jeżeli pojawią nam się opiłki w płynie, odstąpmy od wymiany. Dlaczego? Dlatego, że może to oznaczać, że mieli nam się przekładnia, mieli nam się pompa, coś już się kończy, więc wymiana płynu nie pomoże nam w tej sytuacji i będziemy musieli wykonać grubszą operację, no, do której ja Was nie przygotuję tym konkretnym filmem i na początku, kiedy zaczynacie przygodę z mechaniką, na pewno nie będziecie w stanie sami tego zrobić. Korek odkładamy, dlatego żeby tutaj nie tworzyć podciśnienia, bo będziemy odpinać wąż na dole i teraz prosta, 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 wchodzimy pod auto i odpinamy, patrzcie.
Jeżeli chodzi o obejmy, to są obejmy takie jak tu widzicie, które można ścisnąć. Są specjalne urządzenia. Nie każdy ma w garażu urządzenie, które można ścisnąć i zablokować. Zasada działania jest taka jak morsa, więc jeżeli macie morsa, to morsa, jeżeli nie. A zresztą w ogóle dokończę. Po co jest to urządzenie? Żeby sobie dojść, jeżeli nie jest tak łatwo, pięknie, kolorowo jak tutaj, może być wąż w innym miejscu, więc żeby sobie dojść, zacisnąć i trzymać i zsunąć po prostu tą obejmę. Ale pamiętajcie, na przykład B M W wymyśliło sobie obejmy, które są przykręcane, odkręcane krzyżakiem lub płaskim i w tym momencie to urządzenie nie przyda Wam się. Ja się będę z Wami dzisiaj jakby mocno solidaryzował w tym, że robimy to pod domem, więc miskę podkładamy. Bierzemy sobie zwykłe kombinerkę. Zaciskamy sobie kombinerkami. Odsuwamy jak najdalej. Opa. I ściągamy wąż. Jeżeli tak nie idzie, to wspomagamy się śrubokrętem i uwaga, bo poleci z tego bardzo mocno płyn. I dlatego właśnie w takich sytuacjach ubieramy rękawiczki, a zbiorniczek u góry jest odkręcony po to, aby grawitacja pozwoliła wypłynąć wszystkiemu. Jak skończy wypływać, nakładamy wąż. No i wypadałoby oczyścić wszystko tutaj, co zachlapaliśmy. No i dobra, składamy, nasuwamy wąż, nasuwamy obejmę, ciach, poskładane. Wymywamy na koniec, jak mamy zmywacz do hamulców, cokolwiek, żeby to wyczyścić. Dlatego zwracam uwagę, żeby było szerokie naczynie pod spodem, bo nie jesteście w stanie opanować tego, co tu wypłynie. No i co? Przelatujemy do góry. Więc teraz jedyne, co nam pozostało, to zalać. Pamiętajcie, jest to układ samoodpowietrzający. Dolewamy nie do pełna, nie pod korek, ale dolewamy, zakręcamy i zaraz zobaczycie, co dalej. Wszystko mamy dolane, możemy już się rozbroić. Odpalamy nasz samochód. Co teraz ze wspomaganiem? Kręcimy sobie kołami do skrajnego, od skrajnego do skrajnego. Tak, kilkanaście razy, jeżeli wyje nam wspomaganie, to znaczy się odpowietrza właśnie w tej chwili. Kiedy już skończymy, Gasimy samochód, odkręcamy korek w zbiorniczku, sprawdzamy jego poziom, jeżeli ubyło, dolewamy do poziomu, jaki powinien być, czyli pomiędzy minimum a maksimum, najlepiej na średnią. I jeszcze raz możemy tak naprawdę spróbować przejechać się, pojeździć, poskręcać i skontrolować poziom w zbiorniczku. Jeżeli wycie, o którym mówiłem na samym początku filmu, nie ustąpiło charakterystyczne, no to już może znaczyć, że pompa klęka, przekładnia klęka, ale mówię, sprawdzajcie te opiłki w zbiorniczku, czy nie występują, jak świecicie. Jeżeli chodzi o część merytoryczną, to by było na tyle. Widzieliście, jest to proste, ale vlog, jako sam vlog, który przeprowadza Was od podstaw, od kogoś, kto nie miał pojęcia, w którą stronę odkręcać śruby, ja uważam, że jest jak najbardziej właściwy. Uzupełniamy często to dla zaawansowanych materiałami w piątek. Część merytoryczna to by było na tyle, teraz część organizacyjna. Pytacie się mnie często o rękawiczki, są to typowe rękawiczki tutaj do grzebania przy samochodach, odporne na chemię i tak dalej. Link macie w opisie, więc możecie sobie zakupić kartonik dwa i naprawdę Wam posłuży. Baliście się, ktoś tam gdzieś w komentarzu wspomniał, że przecież no zaraz tutaj e, urodziny, coś tam nie nagrasz odcinka vlogu wtorkowego. Nie. Mamy poniedziałek i urodziny spędzam razem z Wami przed kamerą. Znaczy Wy to widzicie już we wtorek, ale no jest czternasty, więc Mikołaj śpiewa tutaj za kamery sto lat. Dalej przechodząc, mówiłem, że pokażę Wam w następny vlog statystyki, jak to działa, Wasze udostępnianie, pomaganie dla kanału. Ja już Wam dzisiaj mogę powiedzieć, że w pierwsze trzy cztery dni z sześciu tysięcy widzów, jakie obejrzało odcinek o... To był odcinek o... Przypomnisz mi, Mikołaj, poprzedni vlog? O lutowaniu, o lutowaniu. Poprzedni vlog o lutowaniu. Bardzo dużo osób dało łapkę w górę, natomiast udostępniło go całe szalone sześćdziesiąt osób. Dziękuję Wam za to. Natomiast z dwudziestu pięciu tysięcy widzów tak to wygląda, więc jeżeli ja Was mogę prosić, nowych widzów, subskrybujcie tutaj, stałych widzów, zostawcie łapkę w górę. Chyba to już na tyle, nie ma sensu, żebym śmiecił więcej. Do zobaczenia w piątek, coś dla Was szykuję, typu nie znam się, a wypowiem się. Następny wtorek będzie to vlog na temat y, ostatni już z ankiety, czyli coś już bardziej skomplikowanego, mianowicie jak ustawić aparat zapłonowy z lampą stroboskopową lub bez tej lampy, jak i również jeszcze w tym miesiącu przewiduję dla Was vlog na temat regulacji zaworu, więc jakby ten poziom rośnie. Trzymajcie się i do zobaczenia w następnym odcinku. Hej! Słuchajcie, pytacie się w komentarzach o te rękawiczki, o czarne rękawiczki. Prosto i na temat, link macie w opisie do nich. No mi one akurat teraz służą gdzieś tam gdzieniegdzie. Pamiętajcie, nie mogą to być z apteki, to muszą być specjalne tutaj. Dobra. To wspomagamy się śrubokrętem i uwaga, bo poleci z tego bardzo mocno płyn.
Dobra, na końcu mnie ten.
Leci.
Nie, nie będę dwa razy zsuwał węża, wiesz, o co chodzi? To w domu rano, ale...
Dobra, dobra, poczekaj, bo ja...